Dyplom specjalny dla Natalia Michalska i Agata Zając za wspaniały wizerunek sceniczny. W tej samej kategorii wyróżnienie Julia Zadworna. I jeszcze jedno wyróżnienie Eliza Szczepaniak. Grand Prix Hanna Sztachańska.
Grand Prix! Uuu! Gratulacje! Jest koziołek i gratulacje od koziołka. Nie masz już wolnej ręki, to cię tylko przytulę.
W drugiej kategorii jury postanowiło przyznać jedno wyróżnienie Zofia Sydor.
Wyróżnienie, gratulacje, dyplom.
Grand Prix w kategorii starszej ex aequo otrzymuje Agata Łabno i Paweł Nikody.
To jest Agata. A więc są brawa i gratulacje. Brawa gorące. Agatka, ja również gratuluję. Gratuluję, gratulacje od Matołka. I proszę bardzo, i Paweł również gratulacje. To jest drugie Grand Prix.
Uwaga! Wpadłem na genialny pomysł.
Wiedziałem!
Co wiedziałeś?
No, że pan wpadnie na genialny pomysł.
Nie, to ja też wiedziałem, ale tym razem mój geniusz zaskoczył nawet mnie.
Kurczę.
Oj.
Uwaga, wiem, co zrobić, żeby nasza wieś była sławna na całym świecie, żeby nikt nigdy już się z nas nie śmiał, a co więcej, zbijemy na tym kupę kasy.
Założy pan u nas więzienia CIA tajne.
Tak.
Dziękuję bardzo serdecznie. Brawa gorąco dla przedstawicieli ambasady Norwegii. Brawa dla Norwegii, która bawi się dzisiaj razem z nami. Jutro również tu w Pacanowie. Co ty gadasz? Nie no, żartowałem, nie jem dzieci, straszę dzieci. Jak to straszysz dzieci? Trochę czasami straszę.
Chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie, oficjalnie powitać w czwartym dniu 12. Międzynarodowego Festiwalu Kultury Dziecięcej Pacanów-Norwegia 2014, największym w Polsce święcie dzieci.
Kochani, witamy Was super bajkowo. Najpiękniej jak tylko potrafimy jako gospodarze na ziemi pacanowskiej, w naszym małym miasteczku Kozim Grodzie. Przyjmijcie ten klucz jako symbol dzisiejszej władzy, młodzieży, dzieciaków w Pacanowie.
No i nie wiemy, czy pan wójt do końca wie, co robi.
Przeczytam wam kawałeczek świetnego wiersza, który wczoraj dostałam. Siedzi mucha na suficie i narzeka. Nudne życie, nudne, takie prozaiczne, no naprawdę nie jest śliczne.
Niech ten dzień będzie prawdziwym waszym świętem, waszych rodzin, rodziców, dziadków, których tutaj też widzimy. Wszystkiego najlepszego, miłej zabawy.
Będziemy bardzo dobrze dbać o ten Pacanów i zawsze będzie wszędzie szczęśliwie.
A co chcecie robić jako władza Pacanowa?
Bawić się i na pewno nie dopuścić, żeby komuś się stała krzywda.
Niech ten Dzień Dziecka w Pacanowie trwa jak najdłużej, a wszystkim, którzy tu bywają, czego nam życzą, niechaj sami mają. Udanego finału 12. Festiwalu Kultury Dziecięcej. Bawcie się dobrze!
Wiosna, wiosna, urodziły się motyle. Wiosna, wiosna, tęczą wita nas. Wiosna, wiosna, przyleciało ptaków tyle. Wiosna, wiosna, to słoneczny czas.
I rączki, brawa! Uwaga, powtarzacie teraz po mnie, ja sprawdzam, jak śpiewacie. Wiosna, wiosna,
Wiosna, wiosna,
urodziły się motyle.
urodziły się motyle.
Wiosna, wiosna,
Wiosna, wiosna,
tęczą wita nas.
tęczą wita nas.
Wiosna, wiosna,
Wiosna, wiosna,
przyleciało ptaków tyle.
przyleciało ptaków tyle.
Wiosna, wiosna,
Wiosna, wiosna,
to słoneczny czas. Wysoko! Słoneczny czas! Wiosna, wiosna, urodziły się motyle. Wiosna, wiosna, tęczą wita nas. Wiosna, wiosna, przyleciało ptaków tyle. Wiosna, wiosna, to słoneczny,
Słoneczny,
Zapraszam bliżej. Bliżej, bliżej. Na początek przedstawię naszych wspaniałych artystów. Nasze rozśpiewane, roztańczone, wirujące uszy derwisza, a tuż za nimi modre, urocze gałki oczne po przebytej katarakcie.
Nie wiadomo, jak tam było, dość, że księżniczka, odjeżdżając z domu, zabrała ogarek świecy. Kiedy Walemon zasnął, natychmiast zapaliła świecę i ujrzała, jaki był urodziwy.
Wiecie, co jej tak dolega, czemu umrzeć chce niebożna? Ona tęskni za swą ziemią, gdzie palmowe lasy rosną, bo gdy u nas sroga zima, tam już młodą pachnie wiosną.
Chodź tu, chodź, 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 koziołku.
O, uwaga!
Uwaga!
Wszyscy nabierają powietrza.
Poczekaj, poczekaj. Musisz pokazać, że ten ogień jest.
Chwileczkę, to na 3, 4 odsłonimy.
Dobra.
3, gotowi? 4.
Dmuchać, no! Ale słabo dmuchacie.
Poszło!
Jo!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
200 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Skąd Państwo przyjechaliście?
Z Jaworzna.
Ze Szczucina.
Z Buska Zdroju.
Z Tarnowa.
A my z Gdańska jesteśmy.
Wrażenia?
Fajny, powiem, że dużo atrakcji jest, no jest fajnie.
No, bardzo fajnie.
Ogólnie jest wszystko w porządku, świetnie.
Bardzo miło, rodzinnie.
Jestem po prostu pod wrażeniem. Przyjechałam z Belgii, jestem Iwet Popławska. Zaczęłam pisać bajki po wizycie pani dyrektor Karoliny Kemczyk w Antwerpii. Przyjechała do nas do Belgii z wróżkami i koziołkiem. Zaczęłam pisać bajki, 6 bajeczek o koziołku. Nasz jest w Belgii niesforny koziołek. To jest nasza belgijska flaga i polska, jak to koziołek matołek.
Zaczął wędrować z Pacanowa do Belgii, do krain Beneluxu. W tej chwili tutaj jest okładka książki, która będzie wydana pod patronatem właśnie Europejskiego Centrum Bajki. Jestem bardzo wzruszona, ponieważ jestem 2 dni i to, co widzę, to, co obserwuję, to życzę każdemu państwu w całej Europie.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca.